No cześć, witam Was. Dawno nie kręciłem filmiku o stanie roślin w ogrodzie zimowym, jak przebiega proces zimowania, więc pokrótce Wam dziś to pokażę. Ponieważ jest mało miejsca i trochę wąsko, muszę się odsunąć, żeby cokolwiek opisać. Dwa największe maurylasy. Całkowicie na sucho, bez kropli wody. Co jakiś czas wycinam najstarsze liście, które już są całkowicie zeschnięte, ale jak widać jeszcze sporo ich mają i pewnie do wiosny któreś z liści jeszcze dotrzymają. Tutaj między maurylasami stoi papirus Cibora. Ciborę zimuje rosnącą, w sensie w wodzie stoi w tacy z wodą, jak widzicie, pełna wody. Rośnie pięknie, jest cały czas zielona, zasychają nieliczne pędy. Na wiosnę po prostu wystawię gotową roślinkę, mam nadzieję, że rozrośnie się dalej. Tutaj kalidora. Kalidora również całkowicie na sucho, jak pieprz. Za nią dwie strelicje. Ta pierwsza Reginae, ta druga tam z tyłu, o ta właśnie, którą teraz liść, której, który liść tej strelicji teraz właśnie trzymam. Nicolae, Nikolai. Te strelicje są całkowicie na sucho zimowane. Również bez kropli wody. Chodzi mi o to, żeby zawiązały pąki kwiatowe. Strelicję mam jeszcze jedną, trzecią. O, tu właśnie stoi i tutaj, jak widzicie, ona już ma pąk kwiatowy. Ta będzie na pewno kwitła. Tam na dole, nie wiem, czy to widać, chyba nie widać, wychodzi kolejny. Wychodzi kolejny pąk kwiatowy. Tutaj kolokazja gigantea. Większość mam obciętych. Tą jedną zostawiłem z liśćmi. Odrzuca co chwilę po, po jednym, po dwie, po dwa liście. Sukcesywnie je wycinam, ale była duża kępa, więc jak widać jeszcze jest zielona. To jest musa balbisiana. W tej chwili zacząłem mu schnąć liście. Do tej pory stał cały zielony. Chciałem zobaczyć spód pnia, ale, ale nie zobaczę. zobaczę. Musa balbisiana to jest ta łyka rostrata, którą kupiłem niedawno. Tam z tyłu jest filifera. Druga rostrata. Dwie karłatki. To są wszystko ostatnie zakupy. A tu już wracamy do moich roślin. Tu jest mały cykas. Tutaj przed nami jest basiok z odrostami. Zimuje bardzo dobrze. Red Tiger, który dostałem od Mariusza. Dzięki, Mariusz. Mówię o czarnym Heńku tutaj. Puścił u mnie te dwa liście. No oczywiście ten pierwszy już zaczyna lekko zasychać, ale jeszcze puścił drugiego. Też bardzo ładnie zimuje. Tutaj mam Xanthosoma violaceum, Colocasia Black Stem, Fontanesi. Tych kolokazji mam kilka, gdzieś tu są poupychane. A tutaj jeszcze jedna, jeszcze jedna strelicja.
Co dalej? Tutaj stoi Xanthosoma sagittifolium zielona. Też całkowicie na sucho, zimowana. Kolokazja Gaggeana. Musimy zrobić trochę miejsca. Tarcza perska. To jest mniejsza, którą kupiłem. Większą mam od Maćka z kanału Ogród Macieja i Rośliny Egzotyczne. Za chwilę ją pokażę. Tam z tyłu Dicksonia Antarctica. Świetnie jej się tutaj rośnie w tej temperaturze. Przypominam, w, w ogrodzie zimowym mam temperaturę w dzień około szesnastu stopni. Jak jest pochmurno, w nocy minimalna około dwunastu. Natomiast w słoneczny dzień potrafi się podnieść do trzydziestu kilku stopni nawet temperatura. No ale tych słonecznych dni na razie jeszcze jest niewiele, więc też nie możemy o tym mówić. Tutaj mam kolokazję, alokazję Venti, taką dość dużą, która też bardzo ładnie zimuje jak na razie w ogrodzie zimowym w tych temperaturach. Tutaj tu Bougainvillea, która no zrzuciła liście, a to jest jej taka kolej rzeczy. Lantany. Tą zieloniutką to jest lantana. Podrzucała te stare gałązki, to wypuściła już nowe w ogrodzie zimowym. Tutaj jest druga lantana. Ta tak pół na pół. Troszkę jeszcze ma zielone liście na starych pędach. Troszkę coś tam próbuje puszczać. No zobaczymy, jak mi się uda proces zimowania. W ubiegłym roku niestety mi się nie udał. Tutaj mamy brugmansję. To są akurat brugmansje potrójne, te wariegaty, taka green in green, zieleń w zieleni. Bardzo ładna zresztą wariegacja. Potrójny kwiat. To jest ich kilka sztuk. Jak na razie bardzo ładnie zimują. Trochę drobnicy, trochę moich drobnych kan, ale nie podlewam zbyt mocno. Podlewam tylko tyle, żeby nie wyschły na wiór. Jeszcze nie startują, nie wybudzam ich jakoś tak wybitnie mocno. Plumerie, bardzo ładnie sobie radzące jak na razie. Mały mabrelasek. Kumkwat, też świeży zakup. Jak na razie rośnie bardzo ładnie, nie zrzuca liści, utrzymuje owoce. Tutaj y, trochę kolokazji Fontanesi Black Stem młodziaków. Z tyłu Camellia sinensis. Tutaj y, alokazja Lowrider. Z tyłu jeszcze jedna Venti. A tutaj mam helikonię, mam dwie sztuki, to jest jedna z nich. Świetnie sobie daje radę w ogrodzie zimowym. Ją się podlewa. Ona lubi, lubi ciasne doniczki, lubi dużo wody. szesnaście stopni jej nie przeszkadza. To, to minimalna dwanaście również jej nie przeszkadza. Jak na razie cały czas puszcza nowe liście, cały czas się rozwija. Mam nadzieję, że latem będzie z niej duża pociecha. Heliconia psittacorum, o ile dobrze pamiętam.
No nie, akurat już ją przesadziłem w doniczkę od innej rośliny, <laughs> od filodendrona, więc już nie przeczytam z paszportu, ale chyba się nie pomyliłem w nazwie. Sandevilla tutaj stoi z tyłu, zrzuca trochę liści. No niestety tu już dla niej są trochę za małe temperatury, no ale ważne, żeby utrzymać roślinę zimą, żeby wiosną miała z czego odbijać. No jak na razie nie zimuje najgorzej. Oliwka sporo liści mi zrzuca, zimowana całkowicie na sucho, ale taka jej natura. Mały traszek tutaj z tyłu, też całkowicie na sucho zimowany. Tutaj dwie kakulaty, yy, alokazje kakulaty wariegaty. Co prawda tej wariegacji zbyt wiele nie widać na tych liściach, ale o, na tym widzicie, jest. Przyjdzie lato, przyjdzie słonko, pojawi się i wariegacja. No nie, tutaj specjalnie na tych, nawet na tym nowym też nie widać jakoś tak. Jak kupowałem, to wariegacje były widoczne, no teraz tak się gdzieś zatarło to wszystko. Dobrze. Cytrynka skierniewicka, która w kółko zrzuca liście, produkuje liście, produkuje kwiaty, zrzuca kwiaty i tak na przemian. Natomiast nie bardzo mi chce rosnąć. No może ciutkę urosło, ale niestety tutaj jakichś efektów wielkich nie ma. Tutaj kordylinka, też ostatni zakup. Mocno ją przyciąłem, bo mam wrażenie, była wypryskana na grzyba. W pierwszej chwili myślałem, że to grzyb, ale to chyba nie jest grzyb, to jest zbyt późne schowanie i prawdopodobnie są to uszkodzenia mrozowe na liściach. Więc ja wyciąłem już część liści. Po co miałem niepotrzebnie roślinę obciążać. Te wszystkie świeże, które wypuszczę tutaj, już są bardzo ładne, bez żadnych śladów uszkodzeń, a te stare i tak będą do obcięcia. Także sukcesywnie będę je wycinał. Tam z tyłu, tutaj kuflik. Kuflik mi trochę podsycha, podsychają szczyty. Nie wiem dlaczego. Ja staram się go podlewać, żeby... No ma wilgotno w tej chwili. Niezbyt często, ale jak go za mocno przesuszam, to natychmiast schnie, więc no tak muszę go z wyczuciem podlewać. Juka gwatemalska, świetnie sobie radzi. Druga kordylina, czerwona Red Star. Mam nadzieję, że już doszła do siebie, bo ona była wykopana w pierwsze przymrozki i dobrze, że ją wykopałem. Także prawdopodobnie w donicy dojdzie do siebie. Tutaj y, <laughs> moja zmora, a mianowicie y, niekwitnący do tej pory, y, która, roślinka, która nie chce mi zakwitnąć od dwóch sezonów. Ona ma wysokości w tej chwili z donicą jakieś, no bez donicy ma ponad metr. Liczyłem na to, że może tu w ogrodzie zimowym zakwitnie. Nawet ją podlewam z nawozem do kwitnących, z dużą zawartością potasu. A ona nie chce. Wianecznik Gardnera jest to. I powiem szczerze, że sobie zapowiedziałem, że dwa tysiące dwudziesty drugi to jest ostatni sezon. Jeśli wianecznik nie zakwitnie mi, to na pewno zmieni właściciela. Po prostu poddaje się i koniec.
Cały urok tego wianecznika to są piękne, pięknie pachnące kwiaty. Nie mogę się ich doczekać, jeśli daję mu ostatnią szansę w dwa tysiące dwudziestym drugim. Jak nie zakwitnie, to, <laughs> to będzie miał innego pana. Akuminaty. Akuminaty to jest Grand Nine, już nie, nie pamiętam, który jest który, ale są jeden obok drugiego. Jedno to jest Grand Nine, drugi to jest yy, Dwarf, Dwarf Cavendish. Cztery tu właściwie są, bo są i mniejsze, i większe, ale jak na razie nie najgorzej zimują, nie ma na co narzekać. Tutaj mamy tajki. Tajki też muszę przesadzić, pewnie za chwilę to zrobię, do większych doniczek troszeczkę, bo jak spojrzałem u czarnego Henka na wielkość jego tajki, która jest zimowana w domu w warunkach cieplarnianych, i te moje w ogrodzie zimowym, które tak są trochę zapomniane, no to jest przepaść między wzrostem. Ale to nic, przesadzę, podleję i podskoczą. Akant variegata. Słuchajcie, akant variegata w ogrodzie mi marniał w tamtym sezonie. Wsadziłem go po piętnastego maja, wykopałem go w lipcu, szczątkowa roślinka, która była dużo mniejsza niż ta, którą wkopywałem. I zaczął rosnąć w ogrodzie zimowym. No i zobaczcie, tak urósł przez zimę. On cały czas rośnie, ja go podlewam, bo on lubi wodę i on cały czas przyrasta. Cały czas się robi większy. Tutaj oczywiście połamałem końcówki chodząc. No niestety tak to się dzieje. Traszek, ten świeżo zakupiony. Ja go nie podlewam, on zimuje na sucho. Jakąś tam odrobinę wody pewnie za, za jakiś miesiąc mu kapnę, ale, ale nie ma też takiej potrzeby. Talia delbeta, delbata, czyli yy, kanna wodna tak zwana popularnie, choć niesłusznie. Obok papirus egipski. Papirus egipski świetnie zimuje i zwróćcie uwagę, to są rośliny, które zimuje w wodzie. Kolokazja mojito. Wiem, że w wodzie zimuje również Maciek z kanału Ogród Macieja. Tylko z tego co pamiętam, to Maciek ma wrzuconą grzałkę i napowietrzacz. Ja do tej pory zimowałem tylko w podstawce z wodą. No teraz właściwie kupiłem kastrę, żeby mi się więcej roślin zmieściło. Ale rośliny stoją zanurzone prawie po krawędź donic w wodzie. Nie wiem, czy to będzie widać. No słabo to widać, ale no musicie mi uwierzyć na słowo. Stoją zanurzone w wodzie i kilka dni temu kupiłem taką malutką pompeczkę i zacząłem napowietrzać, ale to nie dlatego, że rośliny mi nie rosły, tylko dlatego, żeby zobaczyć różnicę. Czy będzie jakaś różnica z napowietrzaniem, czy bez. Nie podgrzewam wody. Woda jest podgrzewana wyłącznie przez ogrzewanie podłogowe, które tutaj jest zainstalowane. I tak jak Wam mówiłem, w nocy jest to dwanaście stopni, więc powiedzmy woda jest zawsze ciut zimniejsza, to będzie miała to jedenaście, a w dzień bywa szesnaście, bywa dwadzieścia kilka.
Ale rośliny jak do tej pory rosną świetnie. Kolokazja wypuszcza już kolejny liść, także to jest już piąty. I tak jak wypuści ten piąty, to jednego odrzuci i znowu wypuści piątego. Ona nie ma więcej niż pięć liści. Jedyne, na co mogę narzekać, to jest na to, że ta kolokazja przez cały sezon urosła na ponad metr wysokości, prezentuje się pięknie, no niestety nie daje babyków. Szkoda, bo chciałbym chociażby sobie zostawić jednego zapasowego, gdyby coś się roślinie działo, ale ona po prostu uparła się jak zaklęta stoi. Mam nadzieję, że latem wyda babyka. I teraz oto jest druga tarcza. Ta od Maćka, o której mówiłem wcześniej. Też bardzo ładnie zimuje. Ona, przyciąłem jej szczytówki, żeby roślinkę rozmnożyć. No i powiem szczerze, porażka. Oczywiście samo przycięcie miało na celu przede wszystkim to, żeby roślinka zaczęła się ładnie krzaczyć i ten efekt uzyskałem, bo jak widzicie, już puściła tutaj z każdego miejsca, z węzła poniżej miejsca cięcia po dwa stożki wzrostu i tak właściwie z każdego. Natomiast ja z roślinki miałem trzy szczyty i niestety wszystkie trzy mi padły, żaden się nie ukorzenił. No trudno, zima to nie czas na ukorzenianie, poza tym ta tarcza też nie, nie, nie ukorzenia się najłatwiej. To jest marakuja. Zrzuciła liście najpierw wszystkie, teraz puszcza je od nowa. Mam nadzieję, że, że przezimuje fajnie. O właśnie, muszę chyba troszkę ją podlać, bo ma tak dość sucho. Ja ją posadziłem w przepuszczalne podłoże mocno. Oleandry. Kilka oleandrów zimuje w ciemnym garażu. Kilka tutaj. Nie zimują najgorzej. Także myślę, że z sukcesem. Marakuja. To jest ta moja marakuja, która owocowała. Troszkę ją musiałem przesadzić, bo dałem jej nową drabinkę. Ponieważ dając drabinkę musiałem trochę uszkodzić korzenie, zaczęła gwałtownie zrzucać liście, więc taka dość rzadka w tej chwili jest. Najprawdopodobniej na wiosnę i tak ją dość mocno jeszcze przytnę. Ona lubi cięcie, więc nie ma tutaj żadnego problemu z tym. No i ostatnie już to jest pierwsze tamarillo. Trzyma owoce, na tym jeszcze owoce nie dojrzewają. A drugie moje tamarillo jest tutaj i tutaj już owoce dojrzewają, czy dojrzały, bo tam nawet jeden jest prawie dojrzały. Zresztą nie ukrywam, że już jeden owoc próbowałem. No pyszny. Ja osobiście lubię smak tamarillo. To zależy jeszcze komu co smakuje. Moja żona nie przepada, a mnie smakują. Tak wygląda stan moich roślin. Myślę, że wszystko w miarę w przyzwoitym stanie spędza zimę. No przed nami teraz najgorszy okres. Niby robi się cieplej, będą dłuższe dni, rośliny powinny podejmować już troszeczkę wzrost, ale jak wiemy, najgorszy jest jeszcze styczeń i luty do przetrzymania przez te rośliny, bo to jeszcze dwa miesiące bez podlewania, w takim okresie stagnacji. I jak wytrzymamy do marca, to już wszystko pójdzie z górki. Od marca już na pewno nie będzie strat. Czego sobie i Wam życzę. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.